Cześć, witam Was na megadyskont kropka p l. Pokażę Wam dzisiaj kolejne zwierzątko z serii AmiGami. Będzie to jeż, oczywiście z akcesoriami, którego będziemy mogli przystroić. Otworzę teraz opakowanie i wyjmę wszystkie akcesoria. W zestawie znajdziecie podstawę do jeża, różne akcesoria do stworzenia jego grzywy. Wyjmę je teraz z szablonu. Są one bardzo kolorowe i oczywiście dwustronne. Mamy tu także zestaw naklejek, dwie zatyczki, a także zatyczkę, którą włożymy jeżowi na sam dół, ponieważ jest to um, końcówka, którą możecie włożyć na długopis. No i w ten sposób możecie mieć swojego jeża zawsze ze sobą. Może on tworzyć fantastyczną ozdobę Waszych długopisów. Mając taki zestaw, można naszego jeża um, udekorować na wiele sposobów. Możemy najpierw założyć mu jedną grzywę. W ten sposób mamy już um, dodane kolce naszego przyjaciela. No i teraz możemy mu dodać jeszcze jakieś łapki. I oczywiście zatknąć naszą zatyczką. No i jak widzicie, jeż jest bardzo kolorowy. E, możemy tymi jego e, dekoracjami poruszać i robić różne kombinacje. No a do tego wszystkiego mamy jeszcze oczywiście zestaw naklejek, który teraz wykorzystam. E, myślę, że nakleimy mu oczka, a raczej rzęsy. Będzie on do nas mrugał. Ok, rzęsy mamy już naklejone. Wygląda na to, że nasza jeżyca się cieszy. A teraz doklejmy jej na przykład jakieś słodkości, tak żeby się dobrze czuła w swojej skórze. Zaczniemy od kwiatuszka. Wykorzystamy też loda. Mamy tutaj też jakieś babeczki, także możecie według własnej fantazji udekorować Wasze zwierzątko.
Po udekorowaniu jeża wystarczy włożyć wspomnianą zatyczkę i ją wkręcić pod spód. Oczywiście możecie też udekorować tył jeża, ponieważ nadal jest on, że tak powiem, goły, więc możecie tutaj jakieś ozdoby dodać, czy to kwiatuszki, czy to babeczki, wszystko jedno, wszystko znajdziecie w zestawie. No i teraz wystarczy włożyć naszą nakrętkę na długopis, no i w ten sposób na pewno będziecie się wyróżniać, no a także jeżyk umili Wam na przykład odrabianie lekcji, czy też pisanie pamiętnika.